Hej, siemano wam wszystkim, nowy materiał z plantów i zaczynamy od tego, by wejść w kanały i znaleźć tego typa, który sprzedaje bardzo, bardzo rzadkie przedmioty. Kompletnie nie wiem, co to są za przedmioty, jeszcze u niego nie byłem, nie wiem, czy on w ogóle tutaj w tym momencie jest, bo on jest podobnie, jehej, Rux Bazar. On teoretycznie jest od czasu do czasu, ale z tego co widzę, to akurat się udało. Porozmawiaj z Ruxem, oczekiwanie na odpowiedź, targowisko, Mati. Rux handluje rzadkimi, wartościowymi dobrami, lubi się pojawiać i znikać. Stara się tu często zaglądać, za każdym razem przynosi ze sobą inne towary, ale jaja. Niech no zgadnę, zwabiły cię moje intrygujące towary, zapewne. Sprzedaję tylko wyroby najwyższej jakości, rzadkie przedmioty, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Szkoda, że inni gracze to samo mogą kupić. I wszystko inne, co tylko uda mi się podwędzić. Wątpię, by było cię stać na zakup czegokolwiek. A srebrne węzły, srebrne holozombi. Czekajcie, za 10 patoli takie coś, nieskończone pasiaste śmigło. 250 tysięcy, chłopie. Wielka raca 500 i nieskończona czapka rakietowa za też 50. 500, 500, <laughs> stary, ja pierniczę. Wielka raca, nakrycie głowy. Można użyć, aby zmienić wygląd twojej postaci, ale jaja, można? Ciekawe, jakby można było zmienić na przykład na roślinę się, grając z zombiakami, ale by było ciekawe. Pozostały czas, tu coś można zmienić? Nie. No to działa, słuchajcie, na takiej prostej zasadzie, że to sobie kupię tylko i nic bardziej mnie nie jara, już masz. Świetnie, super, jestem bardzo z tego dumny. Kupić monety za 500 tysięcy monet za 59 zł, no chyba sobie żartujecie. Jedną rzecz chciałem sprawdzić, czy te planty działają na kontrolerze od Xboxa, bo tu ogarnąłem podłączenie bezprzewodowe. Działają, można w ten sposób, ale nie chcę. I tak jest strzelanie, spoko i naprawdę fajna rzecz. Jeszcze sobie przejdziemy, czy tu czasem czegoś nowego nie ma. Tak wiecie, na szybciutko. Tu mi pokazało, że na Y jest to, spawn, wszystko, ten typo, tu się nic nie pozmieniało, tu jest chyba standard. Konfetti, konfetti nie ma. Dobra, wróćmy sobie do bazy, przenieś się do bazy, proszę. Dziękuję. To teraz to wyłączę tego pada tylko. Wyłącz go, świetnie. Nowe zadania teoretycznie, ale nowe zadania mnie nie jarają tak bardzo jak na przykład, ja mam złotych 18. Tak jak na przykład weźmy tutaj gra wieloosobowa i zobaczmy, co to z tymi nowymi trybami. Czy one są tutaj, czy gdzie one są? Bitwa drużynowa, bitwa, tryb mieszany, nowicjusz. I to tego nie ogarniam. Przecież miały być jakieś nowe tryby, takie, że koty na coś grają, gra prywatna. Chyba że tutaj to może być. Szczyt Zen, Wyspa Kości, bitwa o kulę. Chwila, idź do góry. Ziołowy atak, gnomobomba, suborbilacja, ogrody, bitwa drużynowa. Tutaj też tego nie ma. Chyba że zbieranie tych graczy może chodzi tutaj, że tu na przykład. I don't know. Pokaż operację w trybie, utwórz bitwę wieloosobową. Tworzenie sesji, poziom trudności dowolny, ale tutaj też się tego nie zmienia. Gdzie się te nowe tryby włącza?
Gdzie się je może włączać? Było napisane, że mam zebrać znajomych i jakby zagrać w te tryby. No to myślałem, że tam bądź też tutaj. A może w nieskończoności gdzieś? Zaraz się tam przejdziemy, tylko wylosujemy pakiet za 15. Przejdźmy się, oj, szturchnąłem mikrofon, będzie mieliście na pewno taki stuk niemiły. Przejdźmy się, wiecie do czego? Laska świąteczna. Nice! Wstecz. Wstecz, wstecz, wstecz. Też trzeba robić zadania, żeby gwiazdki ogarnąć i tam kupić od tej mewy ten klucz. Ale najpierw jest jedna ważniejsza rzecz. Przejdźmy się tutaj. Czy tego gdzieś tu po prostu nie można uruchomić? Może tak być, ale tu to mamy. Może ja po prostu jestem w Big Imp Farm. Okej, super. Może jestem po prostu w błędzie, tak mi się wydaje. Gdzie to zrobić? Tu jest najlepsze zombie, to mnie nie jara. Nie no, w nieskończoności też nie, bo to chyba to nie tutaj. Gdzie są w ogóle te wkrocz nieskończoność. Ja nie chcę w nieskończoność. Ja chcę ten. Ja chcę to nowe coś. Tylko gdzie w to wleść? Doktor Fizdryk. Powiesz nam coś? Nic mi nie powiedziałeś. No taki jesteś miły, stary. Nie wiem, albo jestem głupi i czegoś nie zapamiętałem. Gdzie tego szukać? Te nowe 3 tryby i... Nie wiem, napiszecie mi na pewno w komentarzach, jak was znam. To mi wszystko wyjaśnicie. To wyjaśnijcie, gdzie tego szukać. Gdzie tego szukać, gdzie to może być. A my tymczasem udamy się tam i zagramy znowu gwiazdki. Jeszcze wylosujemy tą skrzynię za 10 tych tęczowych gwiazdek. I to będzie spoko, tęczowe gwiazdki, jak najbardziej, tylko że trzeba mi zwykłe tego już też gwiazdki, żeby tą jakby, żeby zabrać ten klucz. Pytanie, czy czekaj, to było za 25 zwykłych, no tak. Tu są dodaj gwiazdki, czyli ta mewa jest dla nas dobra, jeśli mamy zwykłe gwiazdki, to możemy wymienić, ale to będę sobie robił zadanie. Zobaczmy, co tu jest. Co za to pochytałem? Diamenty tylko? I to było takie niezwykłe. Myślałem, że w tych skrzyniach będzie coś jakby bardziej jarającego. A tu nie. Smutno. Weź udział, by zdobywać tęczowe gwiazdki. Zróbmy to. Zdobywajmy te gwiazdki. A jak żeby nie. Jak mamy dostęp do tego, no to grajmy. Chyba że tutaj są te tryby, a mnie akurat dołączyło do starcia eksplodujących bohaterów i nie ma nic innego. To ci dziwne. Gdzie te takie jakby... Gramy w tym? Kapitan Imprezowicz? Tego chłopa to jeszcze nie mam. Wiem, co miałem dać, że jestem online. W ogóle to, co się podziało ostatnio, a lista znajomych. To, co się podziało ostatnio z Originem, znaczy ze wszystkim, jak mi zlaczyło całą grę, to było niesamowite. Ja nie wiedziałem, co się dzieje i co tu się uskutecznia. 15 sekund, no to ładnie już wydałem na siebie wyrok tym odpalaniem online'u. Boom.
<laughs> Okej. Nie odpala się online. Słuchajcie, nie wolno odpalać online'u. Znaczy w sensie, jak już gracie tu w ten tryb, bo macie 30 sekund życia i trzeba z niego na pewno dobrze skorzystać, a nie w ten sposób, że macie zamiar umrzeć. 48, dostanę 5 gwiazdek za nic. Praktycznie za nieumiejętność grania, w ogóle nie musiałem nic zrobić. Tylko Koloseum to jest takie sobie, tu 15 sekund i 10 sekund dobiegniesz i potem ci zostało tylko tyle na zabójstwo kogoś. No, tęczowe gwiazdki. Czy ja utłukłem pomarańcza któregoś? Tak mi się wydaje, oni wszyscy w ogóle tymi pomarańczami grają. Co jest niemiłe, niefajne i nieprzyjemne. 27 do 50. Suma monet. 2000, czy coś jeszcze dostanę za coś? Nie, absolutnie, Mati, zapomnij. No i co to jest? Same impy, słuchajcie. W ogóle jak ten monitor się... Czekajcie. Ten monitor tutaj się najbardziej grzeje na dole. Tutaj już jest zimny. On się tutaj na dole grzeje. Ciekawe czemu. Może tu ma jakieś... Nie wiem. Nie wiem. Ale to on tak troszeczkę. Nie, bo te monitory Full HD, one się kompletnie praktycznie nie grzały, jak były włączone, a ten 4K to nie wiem, ma więcej pikseli, dlatego się może ciut bardziej grzeje. A ja mam wrażonko. A 15, 13, przepraszam, sklep z naklejkami, tutaj nic dla mnie. Tak w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, mam już 35 poziom na czwartym prestiżu. I to jest ładne. Wojownik 2K6 jest z nami, mógłbym zaprosić całą resztę. Ale to jak widzicie mnie, że jestem w grze, to sobie dołączajcie. Dzisiejszym jakby celem odcinka, czy dzisiejszego nie wiem, jest zdobycie jeszcze 5 gwiazdek i jeszcze 5 i odblokowanie skrzyni za 20 na początku kolejnego odcinka. Grajmy tym toksycznym, tym jeszcze nie grałem, zobaczymy jak to łoi. Pozwól mi tym strzelać, jeszcze jest moja ulubiona mapa w dodatku, dobra, może coś uskutecznimy porządnego. Ta piła wiecznie tylko pracuje. Runda rozpocznie się, go! Dajcie to. Dajcie to. Idę za nim. Chodź tu. Jest dobra asysta, uff. Już myślałem, że klepnę. Asysta? Świetnie. Chwila, ktoś mnie atakuje. Po tej stronie tu jest. Okej, I don't know what happened. Kosmiczne pięści mnie zabiły. Ale mam dwa zabójstwa chyba. Nie jedno tylko, ale to smutna gra jest. O, odrodził mnie, świetnie, to lubię. Zatłuczcie go, błagam. Jest, o to chodziło. Dobra, teraz to. Uciekaj!
Nie lubię tak, jak mnie respią w takim jakby, nie że zadupiu, ale w chaosie. Tak, tu jest pełno wrogów wokół, to jest bez sensu takie respienie momentami. Co prawda to jest okej w tym trybie, bo jestem przynajmniej już przy wrogach od razu i nie muszę się martwić o to, że mnie załatwią, ale no nie wiem, wiecie. I tak, i tak nie lubię. Chodźcie tu. Od tyłu was zajdę troszeczkę. Tam jest. Je, pokonałem go! Dajcie mi teraz to, bo się na mnie uparli. 18, 5. Jak oni mnie mogą tak szybko załatwiać? Aha, dobra, no okej, jak to jest imp, to rozumiem. A powiem wam, że toksyczny cytryn jest naprawdę spoko postacią. Trzeba ją jakkolwiek odblokować i może mieć szczęście ku temu. Nie strzelaj po mnie, jak jestem z tobą, stary, bo mnie tylko mylisz i tracę cenne sekundy. Ale wygrywamy to. Tutaj był. Przeładuj. Posiedł. Będzie boom. A nie, wybuchową robotę zrobię. Już chciałem wybuchać przy nim. Uciekaj. 16, tutaj. Nie wiem, co zrobić ze sobą. Za dużo ich wszystkich tu. Ajajajajajaj. A wygrywamy to chyba ogólnie rzecz biorąc, nie? 4 tylko zabójstwa, czy z zagrobu kogoś teraz utłukłem. Ale to nic, wygrywamy, jest 30 do 22, a to, że wygrywamy, to jest akurat dobra informacja, bo wiem, że dostanę 5 gwiazdek, tylko trzeba utrzymać to zwycięstwo. Ktoś cię gonił? Na szczęście nie. Ta mapa jest ok na ten tryb, bo tutaj jest walka już od razu. Są wszyscy jakby w kupie. Strzelajcie po nim. Dawaj. O, dodatkowy czas, asysta, super. Świetnie, genialnie, pięknie. Awesome. Oberwał, seria pokonań. Zrobił robotę. Za to też dostanę, za zabicie papugi. Poziom drugi, też powinienem coś pochytać. Dawaj to. I wjazd w nich. Nie wiem, co się <laughs> dzieje w tym momencie. Ej, wybuchnę. Ej, dostałem dodatkowy czas, ale super, czasem za nic. I nieświadomie dostaję czas. Chodź tu. Chodź tu, wezmę się na ciebie. Jak to, skąd, dlaczego? Darth Maul ZA. Brawo, stary. Jak najbardziej. Rozumiem. Jesteś dobry w tym, co robisz. 44 do 39. Jak się postaramy, to będzie 5 gwiazdek. Jak oni się postarają, to będzie 3. Czy będą 3? Kurka, zróbmy coś.
Poszedł. Jest! Okej. Nie, dlaczego? Weźcie mnie, odwróćcie, będzie minus. Wygramy to, wygramy, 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 wygramy. 48. Mati, tylko nie daj się zatłuc. 48, 46. 49. Jest! Zwyciężyliśmy 5 tęczowych gwiazdek, gdzieś ponad tęczą, 10 punktów do punktów Origin. Także brawo ja. Brawo ja. Grajmy jeszcze jeden meczyk i może będzie wystarczająca ilość gwiazdek, by na początku kolejnego odcinka wylosować tą skrzynię za 20 tysięcy. Za 20 tysięcy. To będzie spoko. Cool Pavel. Cool Pavel. 7, 7. Mniej punktów, ale to nic. Bombowe statystyki. Wystarczy przegrać i będzie 21, więc gramy jeszcze jeden meczyk. To jest dobra opcja. Włącz, wyłącz wyciszenie. Ale gdzie ich szukać, kurczę, w tym momencie? Gdzie ich szukać? Tej rozgrywki z gnomami. Musicie mi w komentarzach napisać. Na pewno ktoś będzie wiedział. Albo poszukam tego na YouTubach. Prosta sprawa. Też się dowiem. Ładują się mi tu te baterie od tego GoPro? Przynajmniej jedna niech się ładuje. Bo ta uciągnie jeszcze ze 3 odcinki, mi się wydaje. YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. Rozwijaj się. Tylko się nie zwieź gro znowu, błagam po raz kolejny, jak zrobiłeś mi to poprzednio. Nie wiem, to był jakiś błąd wszystkiego, mi się wydaje. Gramy śniadaniowym mózgiem? Proszę bardzo. Nie wiem, jak on działa, ale zagrajmy. Nie wiem, co on ma takiego super. Zobaczymy, jak też strzela. To jest ciekawe. <clears throat> Cześć. Dobrze. Pomknij do wrogów. Nie wiem, gdzie ich szukać w ogóle. Tutaj, nie tutaj, tutaj, tam chyba. 17 sekund. Jej! Znalazłem wszystkich. Zatłuczę go. Jest, okej. Ostatnia sekunda praktycznie mi została. Oberwał, oberwał. Gdzie poleciał? Tu jest. Masz! Zdychaj! Ej, ten śniadaniowy mózg, powiem wam szczerze, że on słabe obrażenia zadaje przy takim biciu. Naprawdę. Bardzo słabe. Połowa obrażeń tego, co zadawał zwykły. Że on powinien zginąć, ten wróg mój. Zdecydowanie, on praktycznie nic mu się nie stało. Jej, to nie było fajne, to nie było ani przyjemne, to słaba ta postać. Nikt nie gra też, widzę, śniadaniowym mózgiem.
Trafiłem go, czy nie? Dajcie to. O Jezuś! Ha, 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 trafiłem po prostu między tyle roślin. Zmieniamy go, bo troszeczkę mi nie pasuje. Weźmy jednak zdecydowanie, ty jesteś lepszy. Przynajmniej przy walce takiej, znaczy nie, no konfrontacja na pięści to jesteś o niebo lepszy, stary. Naprawdę. To jest niepodważalna opcja. Jej, asysta! I to się dobrze, że na te asysty zrobili też odnawianie życia, bo bez tego to porażka. Ja bym tu ginął tak często. Załatwił go, świetnie. 17 sekund na zrobienie czegokolwiek. Na asystę chociażby. Poszło w tamtego, też asysty nie dostałem, ale wyskoczę i będę strzelał. Nie można strzelać? Słabo. No, pochytaj. Jesteś ze mną, czy przeciwko mnie? Niech go ktoś załatwi. Gdzie on był przez chwilę? <laughs> Spirit Killer One! Gdzie on był przez chwilę? Dlatego pytam, że po prostu zniknął. Nie chcę się tu respić, stary, już się tam ktoś atakuje, to byłoby bez sensu. Wygrywamy 22 do 17. Na tym trybie trzeba grać jak najdłużej, bo póki mamy opcję wylosowania tego wszystkiego, tak? A później jak to zniknie i jakby na chwilę nie będzie dostępny ten tryb, bo on tak od czasu do czasu będzie dostępny, no to jeden punkt, no chyba sobie kpicie. Bum! <laughs> Zatłukłem cię, stary, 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 wybuchową beczką. Znaczy nie, no sobą wybuchowym. Sobą wybuchowym. Oj, to było dobre. I znowu 28 do 22. Świetnie, że my to wygrywamy. To się jak najbardziej chwali. Kotel jest tam z nami. W ogóle tutaj więcej was dołączyło z tego, co widzę w tym momencie. Stary, ty chodź tu bliżej, bo zginiesz. Jesteś ze mną, spoko, przepraszam. Przepraszam. I'm sorry. Ostatnia szansa. Nie dostałem asysty za to, a powinienem. Jak tu nie można wskrzesić? To jest tak smutne. Bardzo. Jak to 38 do 30 do 28 już? Przecież była taka nikła różnica. Ja pierniczę, to przeze mnie pewnie się poczuły rośliny pewnie, utłukły wszystkich. Trzeba coś z tym zrobić. Zdecydowanie. Uruchamiaj to.
Przepraszam, tu strzelają. Mam 24 sekundy, czyli dosyć dużo. Chodź tu. Strzelaj po nim! Tu będzie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? No gdzieś tutaj był, przecież przeskoczył. Okej, asysta. Nie wiem od kogo i za co, ale jest. To jest na pewno na plus, przepraszam. Tam jesteście. Aj, nie tam chciałem wystrzelić! To chcę uruchomić, bo inaczej to padnę i tak, i tak. 4 punkty życia. Może się jakoś uratuję. Nie uratowałem się. Szedł za mną, tak z czystej ciekawości. Nie, pomarańcz wyskoczyła i strzeliła. On może z nieba strzelać, a ja nie. To jest, nie wiem, troszeczkę nie fair, ale znowu nadrobiliśmy. 5 punktów mamy przewagi. O, 5-6 punktów w tym momencie. Co jest dobrym wynikiem, bo się zapowiada zwycięstwo. Cześć, pomarańcz. You have fuck. Przesrano. Jak nie, to asystę przynajmniej dostanę i tak, i tak przeżyję. To się liczy. Dobra, nie ma nikogo więcej. Cześć, ale ty tu wtargnąłeś, chłopie. Czy to miało jakiś cel? Załatwcie go. Okej, asystę dostałem, czyli to się na pewno udało. 49, jeszcze tylko jednego. Zrobiliśmy was pięknie. 49, no. Jeszcze jeden? Przecież zatłukłem go. Czy on nas... Boom! Jest! Tęczowe gwiazdki. 5. Coś tam szczeliło. Nie wiem, czy ktoś przyszedł. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Na początku kolejnego odcinka wylosujemy sobie, wiecie co, tamtą skrzynię za 20 monet, tych tęczowych gwiazdek, nie monet, tylko gwiazdek tęczowych. Dostałem za coś odznaczenie? Nie, brawo stary za to, co zrobiłeś. I zobaczymy, czy w niej też będą monety. Mam nadzieję, że nie, że coś innego, bo 5000 monet za tyle gwiazdek, dajcie spokój, czy nawet 10 tysięcy. Wracam na podwórko i zaczynam kolejny odcinek. Teraz to tyle będzie jutro, w opisie macie wszystko, w outro inne filmy. Zapraszam was na serię z Battlefielda i z wszystkiego, co jest na kanale, nie tylko planty. Trzymajcie się, cześć.